Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i witam w moim kolejnym odcinku na moim kanale, a ten odcineczek to jest nic innego jak życzenia noworoczne e, dla was ode mnie i podziękowanie, więc zaraz sobie pogadamy o tym. Tutaj jadę sobie na trasę e, zrobionej przez naszego, kurczę, klubowego kolegę Norbiego. Ona jest w takim trochę klimacie też nawet świątecznym, ale też chodziło mi o to, że ten klimat tutaj świecidełek, oświetlenia całej tej trasy fajnie pasuje do noworocznego, kurde, nie wiem, imprezowania sylwestrowego. W ogóle się tutaj nie ścigamy, sobie zwiedzimy mapkę. No i pogadamy, tak? Moją oprawę na górze ekranu widzicie. Happy New Year dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kurde, nagrywa się, nagrywa się wszystko, żeby nie było, że sobie pogadam i się nic nie nagra. No jak wiecie, kurczę, mocno się pochorowałem i w sumie ten końcówka tego roku była dla mnie no mega słaba. Chcieliśmy wybić cztery tysiące subskrypcji, a ja prawie, kurde, nie robiłem filmów, live'ów, yy, zaniedbałem trochę kanał, ale no z powodów zdrowotnych niestety tak wyszło. No i praca i inne obowiązki, no nie było też za dużo czasu. <clears throat> Ja w ostatnim czasie właśnie dwa razy chorowałem, bo wcześniejszą chorobę nie zaleczyłem, olałem trochę sprawę. No i mnie rozłożyło teraz podwójnie. Taka informacja dla wszystkich, którzy jeszcze nie wiedzą czemu, co i jak i czemu tak słabo jest na kanale i właśnie nie ma live'ów. Co do live'ów, chłopaki, kurde i dziewczyny, wrócimy sobie po nowym roku, myślę, że już w poniedziałek sobie zrobimy jakiegoś noworocznego live'ika. Spotkamy się, pogadamy, jak po świętach, jak po nowym roku. Eee, co kto dostał. No i sobie pojeździmy, pościgamy jak za dawnych czasów. <coughs> Przepraszam, jak widzicie, jeszcze kurczę mówię przez nos, jeszcze ma, męczy mnie katar. Już troszeczkę no, odpuściły mi te gorączki. Już siła w mięśniach wraca, już wstałem z łóżka. Bo tak naprawdę to leżałem przez ostatnich kilka, no przez tydzień leżałem w łóżku i nie byłem w stanie nic zrobić. Kurde, ja tu se tak jadę, a tu mi drivatary zaraz dojadą do mety i, po, i podejrzewam, że nic nie zrobię. No dobra, no to więc tak, ten filmik jest z życzeniami, więc życzę wam wszystkim, kurczę, jak najlepszego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, dziękuję wam bardzo, że byliście i jesteście i wspieracie i pomagacie mi i za ten właśnie rok, który wam, nam się już kończy. E, no zdrówka, pieniądzorów, kurde, wam życzę po...
postępów <laughs> w różnych, kurczę, grach, no bo jest to kanał, kurde, growy, więc powodzenia w grach, powodzenia w szkole, w pracy, w życiu, kurde, codziennym, rodzinnym i, i tak dalej. Mam nadzieję, że będzie tylko lepszy, jeżeli chodzi nawet o sytuacje, kurczę, nasze światowe, krajowe i tak dalej. Wow, co mnie tak zarzuciło? No i tyle, kurczę, no mam nadzieję właśnie, że będzie wszystko lepiej, mam nadzieję, że i u mnie będzie lepiej, dzięki waszej pomocy, kurczę, dalej to będzie szło do przodu. <clears throat> I rozwój kanału, i wyniki, kurde, ka- kanału, tak? W ogóle nie mogę się wczuć w jazdę, jak tak, kurczę, się nakręciłem i gadam. Traska idealnie pasuje, nawet tylko troszeczkę zasłaniają moje wizualizacje specjalne, noworoczne, ale no dobra, kurde, no jest. <clears throat> Sylwester, bawimy się. Pyk. Jedziemy M osiem, złotą też właśnie specjalnie ją wybrałem na ten film. Ona kiedyś zrobiła furorę, każdemu się podobała ta moja złota M osiem. No i mamy metę i kończymy. A ja wam jeszcze raz wszystkim dziękuję i życzę najlepszego w nowym roku. Pyk, jesteśmy na mecie. Zakończono dwunasty. Strzałeczka, do następnego, cześć.